Cześć kochani, witam was na kanale Konrad Wariat. Kochani, to jeszcze nie jest vlogmas, spokojnie. Vlogmas będzie wieczorkiem. Prawdopodobnie tak samo jak był wczoraj, czyli koło godziny 19:50 albo 55. To spokojnie jest tylko recenzja, test smaku herbaty z wczoraj wylosowanej. Z pierwszego kalendarza adwentowego, z pierwszego okienka. Dobra, testujemy. To była herbata o smaku yerba mate i w środku była tak: chińska zielona herbata, kardamon, imbir, suszone jabłka, skórka pomarańczy, cynamon, rooibos. I teraz testowanie jej. Ja wam mówię, na zdrowie w piciu. Chyba że jecie, to na zdrowie smacznego. No i powiem tak, pierwszy test tej herbatki, to powiem wam tak, że czuję się, jakbym pił taką herbatę miętową. Naprawdę. Ta herbatka to jest jak herbata miętowa w smaku. Na razie bardzo fajna, bardzo fajny smak. Naprawdę. No i kochani, za chwilę wam powiem ocenę. Tylko jeszcze coś o tej herbacie opowiem. Przepraszam. Ciche odbicie. No i oceniam tę herbatę na 10 na 10. Pierwsza herbata i wysoka ocena już. Zobaczymy, jak będzie z resztą. Bo powiem wam tak, że te herbaty będą się powtarzać. Jest 24 okienka w kalendarzu, ale są po 12 herbat. Czyli 12 razy 2 to 24. Czyli gdzieś jeszcze ta herbata, co piłem przed chwilą, w jakimś okienku się powtórzy. A teraz trzymajcie się i czekajcie na nasz filmik, czyli wieczorkiem.